Masne Shoty to generalnie dobre szoty robi, także sub i dzwoneczek!
Ty, czemu na głośnikach słyszę o... Skurwysyna. Za przeproszeniem. Czekajcie. Ty, ja słyszę... Na głośnikach czy gdzie ja to słyszę? Na chuj mnie te słuchawki, czekaj. Fuck! Halo, dobry wieczór. Poczekaj, pan, ja sobie odejdę do okna. O, teraz? Słychać?
Jeszcze raz proszę, bo coś przerwało.
Dzwonię w sprawie królika tego.
Tak.
Powiem panu tak, no chcę go kupić, jestem prawie zdecydowany, ale no tak szczerze powiedziawszy, no, że pana nie skłamać i że pan nie myśli, że to są żarty, ale no z oczów mu źle patrzę, tak? Wybałuszasty, proszę mi powiedzieć, czy on jest jakiś chory. Chodzi mi... No nie, no
Wie pan co? Można przyjechać zobaczyć.
proszę spojrzeć na jego oczy, tak królik normalnie nie wygląda, on wybuszasty, gały ma takie, że właśnie nie wiem, czy to jest właśnie jakaś odmiana, czy to jest po prostu choroba, czy po prostu takie zdjęcie wyszło, tak?
Być może takie zdjęcie wyszło. W każdym bądź razie no nic mu nie dolega, wszystko jest ok.
No nie wiem, no może po prostu był taki wystraszony, czy jakikolwiek. Dobra, 15 zł za sztukę, tak?
Symbolicznie, dosłownie.
Słucham jeszcze raz.
Tak, symbolicznie, 15 zł.
Czyli tak, 15 zł. 15 zł trzeba gdzieś tak policzyć. No nie wiem, tak 15 zł. No dobra, mogę wziąć za 15 zł, ale chciałbym go przedtem jakoś przetestować, tak? Czy wchodzi to w grę, rachuba taka?
A co pan rozumie przez testowanie królika?
No nie wiem, na przykład no... No tak... No powiem no nie wiem, powiedzieć panu szczerze, czy nie wiem.
No mówi pan.
No nie wiem, no wziąć go, po prostu wpuścić do mojego węża, no i zobaczyć, czy on, na przykład, czy ten wąż się na niego rzuci, tak? Bo on ma służyć jako pokarm, tak? To nie będzie królik domowy dla dzieci, ani nic takiego, to po prostu, żeby mamy węża i chcemy go nakarmić. I o tak to panu powiem. A za 15 zł, no to taniej kupimy takiego królika u pana niż w jakimś sklepie zoologicznym jakieś tam szczury, tak?
Mm. Wie pan co? Jak żona się dowie, to mnie zajebie dosłownie.
A może, no to proszę małżonkę do telefonu. Ja jestem pewien, że z małżonką się lepiej dogadam niż z panem. Bo ja mam dobrze gadane.
<laughs> Wie pan co? Mogę przekazać małżonce do telefonu.
Nie, proszę się nie bać. Proszę się nie bać. Ja obiecuję panu, że ja jeszcze dopłacę nawet te 50 zł, ale małżonka się zgodzi, ja przyjeżdżam jutro i go biorę. Na odległość nawet w sprawie koronawirusa, proszę się nie martwić, nawet w rękawiczkach go zabiorę, dopłacę, niech stracę, ale jestem pewien, że małżonka się zgodzi, bo ja mam akurat dobrze gadane, już nie takie rzeczy kupowałem w internecie.
Dobra, proszę.
Dobrze.
Tak, słucham.
Przed chwilą rozmawiałem z pani mężem, tak?
Tak, tak.
W sprawie tego króliczka takiego za 15 zł.
Tak, tak, wiem.
Proszę panią, ja jestem w stanie, wiem, że może pani być wrażliwa, ale jestem w stanie dopłacić 50 zł, czyli na przykład za 75 zł bym wziął od państwa tego króliczka, tylko że od razu pani mówię, że ten królik pójdzie za przeproszeniem na zajebanie, wąż go zje, tak? Bo my mamy węże, hodowlę, no i chcemy po prostu go dla węża sprzedać, żeby se zjadł i na przykład nie karmić go przez miesiąc, tak?
Nie mam serca, żeby królika tak poświęcić. Szkoda by mi go było, wie pan.
Ale on i tak umrze, bo jak ktoś inny od państwa odkupi, to no to i tak, tak czy siak to ktoś go na pasztet go weźmie albo coś takiego, więc wie pani, lepiej, żeby zwierzątko się po prostu nie męczyło i żeby taki wąż udusił tego zwierzaczka i go, można powiedzieć, że zjadł i no i nasiąknął, wie pani, on lubi, ten wąż jest łańcuchem pokarmowym, on to lubi.
Ostra jazda z tym numerem. Jesteś 5 złotych.
Wiem, ale jakbym miała go komuś sprzedać, to bym po prostu wolała nie wiedzieć, by ktoś go wziął i tyle, i ja bym miała czyste sumienie i no i tyle w temacie, wie pan.
No aha, no dobra, no to nie weźmiemy go dla węża. Czyli można podjechać, weźmiemy go za to 75 zł, ale nie dla węża.
Nie, bo wiem, że i tak pójdzie dla węża.
Nie, nie, naprawdę, nie pójdzie dla węża. No nie wiem, no. No, widzę, że po prostu pani nie chce sprzedać.
No, słyszał pan.
No nie wiem, widzę, że pana małżonka no nie chce sprzedać, no ale no nie wiem, no 50 zł więcej zapłaciłem, no to... No nie wiem.
<laughs> Mógł pan brać i nie mówić.
No właśnie mogłem, no.
No, także teraz już po ptakach, że tak powiem. <laughs> No, także
Ale na przykład jakbyśmy się dogadali tak na przykład, no nie wiem, powiem już panu szczerze, tak? Na biednego pan nie trafił. 200, że na przykład pan by tam naściemniał coś żonie, że go sprzedał gdzieś tam, gdzieś na boku.
wie pan co, to nie chodzi już nawet o pieniążki, naprawdę.
Ale to żona by nawet nie wiedziała, że go pan sprzedał gdzieś tam tego, tylko żeby tam tego, wie pan.
<laughs> Nie, za 80 zł pan kupi w zoologicznym.
Ale powiem...
Dziękuję, do widzenia.
Ale w zoologicznym są dużo mniejsze, takie małe pizdryki, szmaty jebane małe, wie pan.
Dobranoc.
Widzicie? Nie da się namówić.